Projekt ten dotyczy pedagogiki cyrku. Długo przed wstąpieniem do tego projektu o tym temacie zastanawialiśmy się, czy damy sobie radę.
The project is connected with the circus pedagogics. We were wondering for a long time if we cope, if we deal with this project, but as you see, the final effect, we could do it.
I nasze ostatnie właśnie dokonania wskazują na to, że możemy nawet być magikami cyrkowymi, akrobatami, żonglerami, animatorami. Ostatnio gościliśmy się w Portugalii i w Niemczech, gdzie warsztaty prowadzone były przez profesjonalistów z cyrku, którzy uczyli nas właśnie akrobatyki, żonglerki, jak i również magii, iluzji cyrkowej. Poradziliśmy sobie.
Our experience showed that we can be magicians, jugglers, acrobats, and we can do other magic and circus tricks. We cope, we are busy with this still till the next year also, and we were visiting, up till now, we've been visiting two countries. We've been to Portugal in March. We also performed there before teachers. Were also invited to Germany for the first meeting project.